Chodzi o to, że wypłukano religię katolicką na Soborze Watykańskim II.
Dlaczego pani Justynka Krasowicz z drużyny gaśnicowej Grzesia Brauna mogła popełnić bluźnierstwo przeciwko Duchowi Świętemu? Oskarżenie jest dosyć poważne, więc ja już postaram się nie dolewać oliwy do ognia i rzeczowo to wyjaśnić. Dlaczego w ogóle przeciwko Duchowi Świętemu, a nie na przykład przeciwko Jezusowi albo świętej Hildegardzie? No trzeba sobie przypomnieć, że jak Jezus nauczał, to robił to samodzielnie. To znaczy mówił ludziom prosto w twarz, co jest dobre, a co złe. Ale powiedział też, że jak on odejdzie do nieba, to tą misję nauczycielską przejmie Duch Święty. Czyli to już Duch Święty zacznie nauczać. No głównie poprzez nauczanie soborów powszechnych oraz papieży. Więc jeżeli ktoś sprzeciwia się takiemu soborowi powszechnemu, tak jak pani Justynka Krasowicz, to nie sprzeciwia się tylko tym biskupom, którzy tam coś podpisali, bo to można powiedzieć są tylko takie słupy, a rzeczywistym twórcą tych orzeczeń dogmatycznych jest właśnie Duch Święty. Więc to jest przykład stawiania się ponad Duchem Świętym, tak naprawdę ponad Bogiem, bo Duch Święty jest Bogiem. No i o tym też mówi katechizm Kościoła katolickiego. Tak właśnie charakteryzuje eschatologiczne oszustwo, że człowiek uwielbia siebie zamiast Boga i jego Mesjasza.